Dobra, dawaj, ty, bo już się gofry smażą.
Ostatnio roz- zrobiłem nawet według przepisu pierwszego, który znalazłem w internecie. I moje dzieci powiedziały, że są lepsze niż kupne. Może o tym Vansie chwilę sobie pogadamy, nie?
Dobrze, Adaś, opowiedz coś o Vansie.
No. Ja? Ja przecież specjalnie cię zaprosiłem <laughs> po to.
A, ja?
Od jakiegoś czasu wychodzą te kolekcje Anaheim Factory. Pojawiają się z racji tego, że podobno kiedyś w Anaheim, jak zacząłem googlować Anaheim, okazało się, że to miasto po prostu. To nie jest, to nie jest nic. To jest miasto, w którym jest fabryka, nie? Była fabryka i po prostu chcieli uczcić fakt, że kiedyś tam e, tworzono buty made in U S A. Ale wiem, że ty wiesz dużo różnych ciekawostek też odnośnie tej pierwszej fabryki i tego, jak tam bracia Van Doren sobie poczynali.
Tak, tak, tak. Wiesz co, no tak, tak jak wspomniałeś, Anaheim, e, miasto założone przez niemieckich wariatów, które się specjalizowało praktycznie samymi fabrykami, nie tylko Vansa, e, ale swoją siedzibę znalazł tam też Vans i, i, i Steve i, i Paul Van Doren. E, szybko wrzucili na, na, na warsztat swoje trampki, żeby szybciutko te buciki się sprzedawały i fajnie, to rozdawali lokalnej publiczności, wszyscy w tym śmigali za darmo. W pewnym momencie Steve zaczął je sprzedawać. Ciekawostką jest to, że buty były w dwóch cenach. cztery siedemdziesiąt pięć kosztowały dla mężczyzn, dwa dziewięćdziesiąt pięć kosztowały dla kobiet. Ciekawe, czemu tego nie ma dzisiaj.
Dobry patent, no bardzo dobry.
<laughs> To był dobry patent. I jego też patentem było szybkie otwieranie sklepów, nawet jak były nierentowne.
Mhm.
Z dziesięciu sklepów rentowne były dwa, a osiem było nierentownych, to stwierdził, że muszą otworzyć kolejne dziesięć.
A co z tym, a co z tym opcją, a co z opcją e, sprzedawania pojedynczych butów?
I to był jego sposób, wiesz, także... Tak, to był świetny numer. No nie sposób tego ominąć. No, Vans był butem typowo dla deskorolki przez pewien okres i praktycznie do dziś jest. Oprócz lifestyle'u mocno, mocno się kręci wokół dechy. Wiesz, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte to był początek skateboardingu i często, gęsto chłopaki nie jeździli na dwie nogi jeszcze tak jak teraz. Switch i regular, więc mieliśmy albo goofy, albo nie goofy. I, i katowali na, na jedną stronę, katowali jednego buta i Vans dał taką możliwość, że mogłeś sobie zamówić tylko jednego.
I katowali jedno, jednego buta. No.
Vans również dał taką możliwość, jako pierwsi chyba na rynku, że mogłeś zamówić sobie spersonalizowany kolor.
Super.
Czyli miałeś jednego niebieskiego i mogłeś mieć drugiego czerwonego. Mogłeś sobie złożyć właśnie, tak jak to widzimy dzisiaj, przeróżny nadruk na bocznej, zewnętrznej taśmie. Przypomnijmy, że to był, wiesz, siedemdziesiąty rok.
No. Czyli pierwsze takie, pierwsza personalizacja i wszystko w fabryce w Anaheim.
Wszystko w fabryce w Anaheim, tak jest.
Dlatego właśnie y, Wydaje mi się, że to też był powód, dla którego oni chcieli uczcić to i robić te fajniejsze wersje, które przede wszystkim różnią się od zwykłych jakością, nie?
No tak, no bo wiesz, to akurat pewnie ząb czasu pokazał to wszystko. Na początku, jak marka powstawała, bardzo chcieli mieć solidny but. Czy do lifestyle'u, czy na deskorolkę, czy na falę i bla, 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 tak? Później czasy się zmieniały, większa konkurencja, trzeba było klepać tego więcej, made in China, tańsze produkty, tańszy canvas, tańsza guma, no i buty jakościowo były też słabsze.
No tak. Jak wszyscy.
Teraz oczywiście no jest, jest ku temu możliwość, jest ku temu szansa i Vans wraca i chce pokazać, że, że tak były wykonywane te pierwsze modele, <clears throat> bo tak naprawdę z zewnątrz patrząc na tego buta widzimy klasyk, tak?
No tak.
Ale po głębszym przyjrzeniu się jest inna struktura kanwasu, jest inna struktura bocznej taśmy, jest inna struktura kauczuku, wkładki kotonowych sznurek i tak dalej. Sznurków.
Tak, i ten charakterystyczny połysk, nie? To jest takie, że tak, tym, tym się, tym się na pewno też różnią.
Tak, dla taśmy zewnętrznej, tak jest.
No. Mamy na rynku e, serię Anaheim, mamy na rynku serię zwykłą, buty praktycznie się nie różnią. E, to tylko czemu sięgamy y, po ten jakościowy produkt? No bo jest, no bo jest lepszy, wiadomo, tak? E, dłużej posłuży, e, też na pierwszy rzut oka niby wydaje się taki sam, tak naprawdę jest inny i dlatego też e, zaprosiłem Bartka, żeby porozmawiać z nim e, o tym, jak, jakich wyborów dokonujemy, dokonujemy e, w życiu codziennym, wybierając lepsze jakościowo rzeczy. Bartek jest osobą, która jest zakorzeniona, można powiedzieć, w deskorolce, bo jeździ od bardzo dawna na desce, ale nie tylko tym się zajmował. Zajmował się dystrybucją, wprowadzał na rynek najróżniejsze marki, naokoło skate'owej, nie tylko. No i co? No i może o tym coś opowiesz ciekawego. Jak to się zaczęło?
Kurczę, wiesz, to jak, tak jak z Vansem, wiesz, to wszystko było totalny wypadek i totalna jakaś zbieżność i, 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 i jakiś, jakiś pewien moment chwili szczęścia. Po bardzo długim okresie przebywania na emigracji, po powrocie do Polski, na dobrą sprawę nie miałem zajęcia i podjąłem współpracę z kolegą z Poznania, który prowadził sklep internetowy. I tam miałem się zajmować tak naprawdę wystawieniem tego, co ma już i prowadzeniem systemu Allegro.
Mhm. Mhm.
Jako że ten system troszeczkę był w polu cały czas, a ja już podjąłem pracę, yy, zaczęliśmy współpracować i zacząłem podsuwać pomysły, może ta mareczka, może tamta mareczka, bo przebywając na zachodzie było tego wiele, tutaj szukając nie było tego w ogóle.
Mhm.
Gdzieś będąc tam powiązałem różne kontakty i się nagle okazało, że Ci moi koledzy tutaj byli jakby odbierani jako właściciele wielkich firm. I jakoś tak spojrzałem na to trochę innym okiem i stwierdziłem, że okej, ta firma, why not, masz.
Mhm.
Ta firma, pewnie, spoko, masz, nie? Jakby i tak to się zaczęło, tak, yy, takie były początki tak naprawdę ściągnięcia Diamond, Hafa, Obey, et cetera, nie?
No czyli, no ale to też było tak, że co, wybierałeś to najlepsze, nie? Bo mogłeś, miałeś opcję, żeby wprowadzać jeszcze...
Wiesz co, to się, to się zbiegło, bo, bo, bo raz, że to było najlepsze, dwa, że to było coś, co ja i tak, w czym bo ja się ubierałem i żyłem, jakby dla mnie to był chleb powszedni, a trzy, trochę na łatwiznę, no bo naprawdę jedni z bliższych ludzi jakby kierowali tymi firmami, oddziałami, gdzie ten mój kontakt z nimi był mega, mega łatwy, szybki i, i, i skuteczny, i naturalny, dokładnie.
Mhm. Mhm. Naturalne.
Więc jakby mówię, że tutaj było i, i kropka na d od razu, nie? Nie musiałem się za bardzo spinać, szukać, wyręczyć i tak dalej, nie? To po prostu szło e, samoczynnie i, i też jakby w Polsce tego jeszcze dużo nie było, więc odbiór od razu był duży i, i, i popyt, podaż, także wszystko się fajnie dopinało, nie?
No i tak żeśmy się też poznali, bo przyszedłeś, przyszedłeś do nas z Jasonem Markiem.
Tak też żeśmy się poznali, no.
Jeżeli dobrze pamiętam, to było pierwsze nasze spotkanie, nie?
Tak było.
Jakoś tak w dwa tysiące trzynastym, czternastym.
No, będzie z dziesięć lat.
A co dalej po całej opcji dystrybucji, zajmowania się rzeczami, butami, ubraniami? Teraz robisz coś innego? To też jest takim jakościowym zajęciem, nie?
Wiesz co, ponownie to było przejście e, bardzo smooth, jakby takie łagodne, bezpieczne.
Mhm.
<clears throat> Zauważyłem, że z tymi markami, z tym wszystkim doszliśmy w pewnym momencie do ściany i młodszy odbiorca w Polsce, ten, na którego jednak liczymy w sprzedaży, zaczął się interesować jeszcze droższymi markami, jeszcze droższymi brandami.
Mhm.
Te brandy gdzieś na chwilkę odeszły na bok. W momencie prowadzenia dystrybucji zająłem się również przeróżnymi kosmetykami, konsultingiem, otwieraniem właśnie salonów barberskich w Polsce dla kilku osób.
Mhm. Mhm.
I w pewnym momencie stwierdziłem, że już jakby okej, dość, przestańmy, zrobię tylko coś dla siebie i na chwilę przykoczuję i zobaczymy, co się będzie dalej działo.
I wyszło.
I wyszło, tak.
No super.
Bardzo mnie cieszy przez ostatnie półrocze, że jest mega duży powrót do lat dziewięćdziesiątych, lat, w których ja gdzieś mega, mega bardzo mocno się ukorzeniłem. To były te lata, kiedy ja jakby wielu moich kolegów y, chwyciliśmy za deskorolki.
Mhm.
Jakby super, że jest powrót do tego i prawdopodobnie wiele marek ponownie powróci. No jak ze wszystkim, historia kołem się toczy i nie widzę tutaj innej możliwości. Nie? Wiecie, że ta pierwsza podeszwa Waffle Sole, była tak naprawdę, wyglądała identycznie jak gofer. Czyli była cały czas prosta. I o co chodziło?
Mhm.
Chodziło o to, że poprzez użycie śródstopie się pękało.
Jak było proste, jakby tak...
Jak było prosto, dokładnie tak jak wafel.
No.
I chłopaki musieli wymyśleć, co się dzieje, żeby to jednak pracowało i nie pękało. Stąd mamy po, y, odwrócone diamenty na śródstopiu w dniu dzisiejszym.
Mhm.
A skąd guma?
No tak.
Warto dodać, że Paul Van Doren na początku pracował dla Ketsa. I tam produkował gumowe podeszwy. Ketsa znasz.
No tak, proke, proke, jakby Keds, tak, okej.
Pro Keds, no. To jakby on na, na początku za, przed Vansem jeszcze siedział właśnie w Ketsie, nie?
Mhm.
Wow. Vegan.
Tosik, dziękuję bardzo.
Jest tam wegański kurczak z juby, tworzywa ziemniaka sojowe.
Jak to zjeść?
Normalnie.
Sami. Możesz sobie, nie.
Tak, to jest tak dalej.
Czekaj. Sam w sobie raczej wydaje mi się, że, że tak powiem, uprawiasz jakościowy styl życia, bo od jakiegoś czasu widziałem, że mocno, nie wiem, czy to już od dawna, czy od jakiegoś czasu gdzieś tam jiu-jitsu wkręciło ci się jako kolejna zajawka, czy to właśnie y, y, jakby sposób na jakościowo zdrowy tryb życia dodatkowo?
Wiesz co, wszystko tak naprawdę.
Czy nie do końca?
Jakby nie mogę być już tak aktywnym jak kiedyś w skateboardingu, no bo cyfra jednak hamuje. Um, wiesz, czterdzieści parę lat to nie dwadzieścia parę lat i, i a skateboarding jest jakby dość kontuzyjnym sportem. Dalej jeżdżę i staram się codziennie i znajduję w tym mega dużą radość.
Mhm.
Eee, Jiu-jitsu było taką naturalną też jakby formą. To jest sport, który można właśnie uprawiać w wieku nawet sześćdziesięciu lat. Tak? Polega, wiesz, na sprowadzeniu do parteru i cała gra odbywa się w parterze, więc można sobie poleżeć, a przy tym być zdrowy. Też jest kontuzyjny,
Mhm.
ale tak jak wspomniałem, jest fajny, bo jest też dla starszych ludzi i, i można się w tym fajnie odnaleźć.
Mhm.
Wiadomo, młodsi ludzie będą bardziej sportowo do tego podchodzić i angażować się w zawodach, a, a, a starsi ludzie jednak yy, właśnie bardziej dla, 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 dla własnego, yy, dla, dla własnej kondycji, nie?
Mhm. Po prostu jakby dla zdrowia się potarzać.
Tak. Wiesz, i to też jest śmieszne, bo na przykład jiu-jitsu mega się przeciera, mimo że to jest jakby, wiesz, brazylijska forma sztuki walki, oczywiście wywodzi się z judo, z Japonii, ale jest mocno zakorzeniona w Kalifornii, mocno zakorzeniona jest z, z Vansem, jeden z głównych takich ludzi, którzy też jakby produkują taką fajną firmę Ruka, to jest Tyron, jest jakby
Okej.
Ma czarny pas jiu-jitsu, do tego surfuje, do tego gdzieś tam na desce jeździ, więc jakby są też strony, jakby, które się wiążą.
Mhm. Mhm.
Jiu-jitsu, skateboarding, California lifestyle, nie? Jakby no, to wszystko gdzieś tam się fajnie przeciera, nie?
No.
Że zejście z plaży na desce, idziesz sobie do dojo, pokręcisz się trochę na, na wiesz, w parterze, no, no to w kółko gdzieś to wszystkie te zajawki niby są yy, odmienne, ale gdzieś one cały czas cię gonią i, i gdzieś tam się razem spotykamy, nie?
Mhm.
Nawet, nawet śmieszne jest to, że, że wiesz, na Mistrzostwach Polski w Polsce oczywiście yy, wjeżdżasz na, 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 na halę i praktycznie na sto procent ludzi dziewięćdziesiąt procent jest w wansach. Jakoś tak się przyjęło, że, że, że w jiu-jitsu wszyscy chodzą w wansach, nie wiem czemu, nie? Bijemy się na boso, nie? Ale jakby, jakby ta, ta wygoda i właśnie ten styl, styl buta jakby mega, mega wszystkim odpowiada, nie?
No tak. Prostota, jakość.
Prostota, jakość, tak.
Spoko.
I chyba też kwota, nie? No bo wiesz, gdzieś, gdzieś w ciemnej Brazylii i tak dalej, wiesz, no albo masz klapki, albo masz wansy, nie?
A.
Jakby jak masz dobre Nike na Copacabanie, to lepiej je zdjąć i zostawić w hotelu.
No tak. Ostatni punkt jakościowego trybu życia i tego, że no raczej nie ukrywasz tego, że nie bierzesz żadnych używek, nie, nie korzystasz tylko z kawy chyba, najprawdopodobniej. Czy to też było tak, że to było przejście w taki jakościowy styl życia, bo tak twój styl życia nie był jakościowy i przeszedłeś w jakościowy właśnie w ten sposób, że tak stuprocentowa zmiana, czy?
Wiesz, te, te jakościowe dla każdego znaczy co innego, nie? <laughs> Ale tak, jakby no, był czas, gdzie, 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 gdzie swoje wiaderko opróżniłem i faktycznie, i faktycznie przeszedłem na, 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 na straight edge.
No.
To już będzie dwadzieścia parę lat. Na, na ten moment wskazywało wiele rzeczy, nie? Jakby to były też inne lata i, i jakby muzyka, której słuchałem, właśnie hardcore, hardcore punk, skate punk. Bardzo dużo słuchałem zespołów straight edge'owych. Do tego bardzo dużo wtedy na desce jeździłem, wiesz, jak nie masz kaca, wszystko lepiej wychodziło.
Mhm.
To, to znowuż było jakby takie, wiesz, samoczynne, to było taki just click, nie? Nie miałem problemu z rzuceniem papierosów, z odsunięciem, z, z odsunięciem używek, z przejściem na wegetarianizm, więc to wszystko było po prostu, wiesz, jak suwak, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu zapinasz, pyk, lecisz, nie? Nie było, nie było większej...
No ale tak z perspektywy czasu, no to było jakby przejście na bardziej jakościowy styl życia. No tak, wiesz, no.
Znaczy, no na pewno.
Tego jak się czułeś wtedy, jak, jak się czułeś po tej zmianie, nie? No to na pewno lepiej, tak?
Wiesz co, już nie pamiętam, nie?
O.
<laughs> ale, ale na pewno nie żałuję. No jakby, no jakby jestem straight edge i żyję straight edge już dwadzieścia parę lat i jakby nie mam zamiaru tego zmieniać, nie? Jakby, wiesz, mam teraz troje dzieci, każdemu z nich chcę pokazać, wiesz, jakby co jest, co jest sił, nie?
Mhm.
Wiesz, moje dzieci chodzą w wansach, moje dzieci wiedzą, co to jest straight edge, przynajmniej ten starszy. Co będą robić w przyszłości, nie wiem, wiesz, obiorą swoją drogę, ale ja im chcę pokazać tą, w moim odczuciu, cool, nie?
Jakościowo. Jak Vans.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jak Vans.
<laughs>
To zanim przejdziemy do deseru,
Coś. Deserek, poprosimy o deserek.
zanim przejdziemy do deseru, który jest tutaj szykowany chyba już, to może jeszcze coś o, o, o tematyce Vansowej, e, na przykład pierwsze Vansy. Pamiętasz? Pamiętasz?
Ta.
Za granicą?
Ta. Nie pamiętam, który, nie pamiętam, który rok, ale strzelałbym w jakieś mocne dziewięć jeden, dwa może.
Ja też pamiętam. Mogę się pochwalić zaraz. Uuu.
Kiedyś bardzo mocno się kupywało, wiesz, albo przyjechałeś na Smolną i była deska Airwalk, Vans. Vans chyba oni nie mieli. Albo musiałeś zamówić sobie przez czasopismo deskorolkowe, Skateboard Mag, Thrasher, Transworld Skateboarding, cokolwiek. Miałeś zawsze parę kartek reklamy skate shopów, telefon, dzwonisz, wysyłają, albo wysyłasz karteczkę i w ogóle kupujesz przelew bankowy. Wiesz, nie było komórek, trzeba było dzwonić na kartę z budki telefonicznej. Ja oczywiście miałem, jak wielu z nas w tamtych czasach, kolegę w Niemczech i pamiętam, że właśnie udało mu się kupić dla mnie Vansy Old School.
Pyk.
Wow! Klasyczne old school, wiesz, niebieskie, em, za ciężkie wrony. Do tego pamiętam bluzę NoFX, on mi to przywiózł na lato do Polski i był szpan. Był szpan, nie? I to były moje pierwsze Vansy.
Mhm.
Yy, bardzo szybko się oczywiście przetarły z boku, więc wiesz, zaklejanie, jakby wiesz, praca, wymiany sznurówek, szewc, szugu jeszcze tak do końca nie było, więc, więc to były, były, były pierwsze Vansy moje, nie? Także, no i na dobrą sprawę od tamtej pory mm, tych butów było full, tak? Od, przez wszelkie możliwe marki, ale, ale zawsze jakby Vans jest wszechobecny, nie? Jakby na inne się pogniewam, obrażę, nie chcę, nie kupię, będę wybredny, a od dobrych, wiesz, dwudziestu paru lat, jakby rok w rok, miesiąc w miesiąc, zawsze jakieś Vansy wpadają i, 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 i chyba najbardziej cieszą. Nie wiem czemu. Może właśnie dlatego?
Dlaczego?
No, że piękno tkwi w prostocie.
Dobre.
Wiesz, o co chodzi?
Bardzo dobre. Oczywiście, że tak.
Waffle Soul, nie w systemach, nie w tym.
No pewnie, że tak. W prostocie w, w wyglądu po prostu.
Wiesz. Wiesz, to, to był czas, kiedy jak się cofniesz do tyłu, że, że w Vansie widziałeś każdego. Sean Penn, Anthony Hopkins, yy, Pennywise, NoFX, Good Riddance, Tony Alva i tak. Od skaterów, aktorów, muzyków, yy, gwiazdy filmu. Vans był wszędzie. Był totalnie wszędzie. I do dziś jest. Natomiast każda inna marka już nie do końca. Wiesz, oni też długo Długo zwlekali z znakiem towarowym. Vans.
Mhm.
Praktycznie każda marka naciskała na znak towarowy szybko. Trzy paski, sześćdziesiąty ósmy rok, tak?
Mhm.
Łyżwa, siedemdziesiąty trzeci bodajże, tak? Vans wprowadził znak towarowy dopiero w siedemdziesiątym siódmym.
Chociaż, no tak, firmę mieli długo.
A już istnieli z dziesięć lat.
No.
Więc wiesz, i Van Doren, wiesz, usiadł i namalował szlaczek, z kimś się skonsultował i stwierdzili, dobra, to będzie logo i notabene był to pierwszy element skórzany na Vansach. Ale to było, to wiesz, oni naciskali nie, że chcieli mieć ten, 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 te logo, tylko czuli, że muszą, że muszą.
Mhm. Muszą, no.
Aczkolwiek się przyjęło, nie? Jesteśmy, wiesz, ile teraz już lat później i, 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 i wiesz, i, i, te, i te logo jest do dzisiaj, tak? Tak samo jak Off the Wall, tak? Jakby, jakby główne hasło Vansa, nie?
No tak.
Też się wzięło tak naprawdę z szybkiej historii, tak? Że, że, że Tony i Steve jeździli, wiesz, w basenie. Tony Alva był jakby jednym z pierwszych, na chłopski rozum wyleciał ze ściany, a Stasik, który prowadził Zipper Shop, powiedział: man, you just get off the wall, wiesz, i, i to jest off the wall, jakby nikt tego teraz nie kuma, skąd to się wzięło, nie?
Mhm. No ale zawsze kończyli dobrze, no. Tak jak my, tak, tak jak my deserem kończymy.
No, myślę, że przeżyją wiele jeszcze, nie? Tak, my kończymy deserem. Yy, zapraszamy po Vansy, tak jak po deser.
Tak.
Fajne gofry.
I zapraszamy ponownie do Coolcata i y, do Warsaw Sneaker Store i y, na kolejne odcinki Waffleheads.
Zapraszamy ponownie. Tak, kolejne odcinki. Możemy się teraz legalnie uświnić.
Tak. Lody.
Mm. Dobra.
O, ale dobre.
To jest dobre.
Lepsze niż moje w domu.
<laughs>